Cześć, witajcie na megadyskont.pl. Zobaczycie dzisiaj lalkę Baby Alive Super Snacks, mój łakomczuszek Sara. Poznajcie lalkę Baby Alive. Ma ona na imię Sara.
Mamusiu, jestem głodna.
No i jak słyszycie, jest głodna. Jest to mała dziewczynka, blondyneczka. Jak widzicie, mamy tutaj bardzo duże zielone oczy.
Kocham cię, mamusiu. <laughs>
No i dziewczynka do nas mówi.
Zaśpiewaj dla mnie. La, la, la.
Kiedy tylko przyciśniemy jej bransoletkę, zacznie ona opowiadać nam różne rzeczy.
Mamusiu, czas na zabawę.
W zestawie znajdziecie dwa pojemniczki z taką jakby plasteliną, ciastoliną.
A kuku, widzę cię.
Będą służyły nam one do wykrawania jedzenia dla naszej lalki.
To niemądre. <laughs>
Mamy tutaj trzy foremki.
Chce mi się pić.
Jedna w kształcie arbuza, druga w kształcie jabłka, a trzecia w kształcie marchewki.
Chciałabym trochę soczku.
Do picia mamy także soczek dla naszej lalki.
<laughs>
Oczywiście jest to soczek na niby.
Mniam.
Znajdziemy tutaj także żółty talerzyk z takimi fajnymi serduszkami, a także wałek i dwie pieluszki.
Mamusiu, proszę o jedzonko.
Założę teraz naszej lalce pieluszkę, ponieważ będziemy ją karmić.
Jestem głodna. Mamusiu, przytul mnie. <laughs> Nie chce mi się spać.
Pieluszka jest już założona. Czas teraz przygotować jedzenie.
La, la, la.
Mamy tutaj nasze ciasto w sumie na jedzenie i musimy je rozwałkować naszym wałkiem.
Chce mi się pić. Mamusiu, jestem głodna.
Tak mniej więcej na 5-6 mm.
Czy to czas na jedzonko?
No i teraz wykrawamy z niego elementy jedzenia.
<laughs> Kocham cię, mamusiu. <laughs>
Zobaczcie, mamy tutaj takie dwa pomarańczowe paseczki.
Mamusiu, proszę o jedzonko.
Przygotujemy troszeczkę więcej jedzonka, zanim zaczniemy karmić naszą lalkę.
Jestem głodna. La, la, la.
Na przykład trochę zielonych przysmaków.
Chce mi się pić.
Lalka do nas cały czas mówi.
Zaśpiewaj dla mnie.
Ma ona ponad 30 powiedzonek.
La, la, la. <laughs> Mamusiu, czas na zabawę.
I możemy się z naszą lalką bawić, możemy ją karmić, przewijać i z nią rozmawiać.
A kuku, widzę cię. To niemądre. <laughs>
Jedzenie jest już przygotowane, więc czas nakarmić naszą lalkę.
Chce mi się pić.
Zobaczcie, nawet zajada ze smakiem. Słyszymy odgłosy jedzenia.
Mniam.
Rusza buźką. No i zjadła w sumie całe jedzenie.
Super.
Teraz możemy dać jej pić.
Dziękuję.
Lalka nam nawet podziękowała
Wygląda pysznie.
i stwierdziła, że obiadek był pyszny.
Proszę o jedzonko.
Teraz zmienimy jej pieluszkę.
Czas na zabawę. Przytul mnie. <laughs> Nie chce mi się spać.
I jak widzicie, nasza lalka zrobiła kupkę i możemy zmienić jej w ten sposób pieluszkę.
Mamusiu, nie mogę jeść na leżąco.
Lalka mówi nam, że nie może jeść na leżąco. Jest to prawda, więc zawsze musicie ją posadzić, aby znowu móc ją nakarmić.
Czas na zabawę.
Jeśli chcecie wyłączyć naszą lalkę, wystarczy przytrzymać przez kilka sekund jej bransoletkę.
Chciałabym trochę soczku.
No i jak widzicie, nasza lalka jest bardzo zadowolona, że się najadła.
Jeszcze trochę.
Mamy tutaj foremki, mamy specjalne ciasto, z którego możemy zrobić jedzenie, a nasza lalka zje je ze smakiem.
Uwielbiam nowe jedzonko.
Jeśli chcielibyście obejrzeć więcej recenzji lalek z serii Baby Alive, wejdźcie na nasz kanał megadyskont.pl.
Uwielbiam nowe jedzonko. Chciałabym trochę soczku.